Laudetur, laudetur, prom państwa. Jest rzecz, która mnie szokuje i wiem, że tutaj w tym, co mówię, będę skrajnie niemodny, no bo przecież dzieci biedne, przeciążone, nastolatki nauką. Stale mówi się o odchudzaniu materiału szkolnego, odchudzaniu programów. Teraz już, no wiadomo, populistyczna bzdura, czyli likwidacja prac domowych. No, a o tym to szybko, to, to szybko zostanie zapomniane. Co mnie szokuje? Wiem, jaki materiał był wymagany ode mnie, producenta i innych moich kumpli, gdzie historia na poziomie akademickim kucie po kolei wszystkich przywilejów szlacheckich, aż po rachunek całkowy z matematyki, bo pani się zapomniało, że tego nie ma, czy ostre zadania z fizyki. Wiem, jak wyglądały matury przed drugą wojną. Widziałem te teksty, no większość studentów by dzisiaj nie zdała. I powiem tak, czy my rzeczywiście głupiejemy w ten sposób, że konieczny jest obciach, jakim jest matura giertychowska z trzydzieści procent? Przecież mają już to tak odchudzone. Ja widzę, co umieją studenci pierwszego roku Wydziału Prawa, nie żadnej prywatnej bździągwy, tylko W P A U W z historii. Historia dla nich jest naj, największym problemem, już nie logika matematyczna. Czyżbyśmy tak głupieli? Wśród wielu koncepcji jest i taka, że duży poziom dobrobytu i przeładowanie informacjami powoduje spadek I Q. Ale to nie jest kwestia tylko I Q, ale też pamięci, chłonności. I tu powiem tak, modne jest też wśród oświeconych pedagogów i wychowawców takie twierdzenie, że w zasadzie to nie trzeba nic czy prawie nic umieć, nie posiadać wiedzy pamięciowej, bo wszystko i tak młody człowiek znajdzie w internecie. Ale powiem wam, to nieprawda. Umysł nie może pracować na czysto jałowym biegu. Jeśli też lubicie mnie słuchać, to też i dlatego, że znajduję różne korelacje, dość interesujące takie przerzuty z jednej dziedziny do drugiej. W jaki sposób będzie mógł myśleć ktoś przyczynowo-skutkowo, jeżeli nie będzie znać pewnych faktów? Umysł nie może pracować bez paliwa, mimo wszystko tym paliwem są fakty. Jeśli chcemy zobaczyć pewne analogie, nie wiem, między światem fizyki a kultury, no musimy mieć pewne informacje. Jeśli chcemy rozumieć, dlaczego w Polsce jest teraz tak, jak jest myśleć, musimy coś o historii tego kraju wiedzieć, o demokracji szlacheckiej, o drugiej R P, o P R L-u. To jest czysta bzdura, że żadnych informacji, a tylko myślenie czy wyszukiwanie faktów. Umysł nie może pracować bez paliwa. No po prostu tym paliwem jest pewien zbiór faktów, który no niestety, proszę Państwa, ale trzeba wykuć. Co więcej, jest też trochę tak, że samo to wykucie może być nieatrakcyjne, wykuwanie i ciekawe zależności to się zobaczy dopiero potem, kiedy w tym umyśle, w tej główce już dużo, dużo jest. No ale to niestety tak jest. A dzisiaj ja mam wrażenie, że w takich koncepcjach wychowania i edukacji stawia się na łatwość, byle jakość i tytulaturę. No jest przecież liczba magistrów, licencjatów, jak mam po tych pseudoszkołach, pseudouczenia, pseudobekania. No ludzie, zlitujcie się, ekonomiści i, za, i magistrowie zarządzania, czy licencjaci, którzy masowo jeżdżą na rowerach w Glovo, czy coś takiego, czy pracują na, na recepcjach.
Posłuchajcie, ale tak, byle jakość, znikomy wkład własnego wysiłku i energii daje byle jakie rezultaty. To też fizyka zwyczajna, zasada zachowania energii i materii. Jeśli włożycie minimalny wysiłek, minimalną energię, rezultaty będą minimalne. Tego ci młodzi ludzie, ale też częściowo ich rodzice chyba nie rozumieją. No nie wiem. My wyszliśmy obleśni dziadersi, którzy podobno mieli tak łatwo w osiemdziesiątym, dziewięćdziesiątym, fantastycznie wykształceni po naszym liceum. Ale mówię, u nas się nie zdawało masowo z powodu zwykłej łaciny czy polskiego. Czy dziś to jest do pomyślenia? Kiedy antystres, dystres i przeładowanie, no nie wiem, może ja coś mylę. Może, może nie jest tak źle. Producent na przykład twierdzi, że młodzi ludzie mają dziś strasznie ciężko, bo są przeładowani sraczką. Sraczką w internecie, w telewizji, sraczką informacyjną, która zlewa im umysły, sprawia, że nie są już w stanie się skupić, są mniej chłonni, mniej skoncentrowani. No ale to też jest zadanie dla szkoły i rodziny. Ja wiem, że rodzina czasem przegrywa. Ja wiem, że czasem dziecku się próbuje pokazać coś sensowniejszego. Ono i tak wybierze tablet czy smartfona, ale przynajmniej szkoła. Szkoła nic nie robi w zakresie tego, aby uczyć odróżniać sraczkę intelektualną w internecie od tego, że możemy też korzystać z internetu do znajdowania sensownych, fajnych informacji. Bo możemy, to, to, to wiem, że możemy. Ja też z niego zawodowo korzystam i znam masę osób, które korzystają w sposób sensowny. Ale tu jest potrzebna pewna nauka, pewna edukacja w tym zakresie, a jej prawie nie ma, no to tak jak choćby edukacja w zakresie fake newsów. Bez tego nasze demokratyczne państwa w zalewie jakichś fake filmików, a to tak będzie wyglądać w przyszłości, mogą utonąć niestety. Także to jest bardzo ciekawe zagadnienie, a ja tutaj jednak byłbym pewnym rygorystą i elitarystą, jeżeli chodzi o wymogi. Trzeba wymagać moim zdaniem, a rezultaty będą fajne, nawet jeżeli chwilowo będzie troszkę, troszkę niezadowolenia. Przynajmniej wiem to po swoim pokoleniu, mówię, gdzie wyszliśmy znacznie lepiej po ogólniaku wykształceniu. Ramen, ramen, ramen.